Cześć, to dzisiaj vlogmas numer 23.
Cześć! Jak widzicie, my jesteśmy na swoim stanowisku.
<laughs> Jak zwykle.
Jak zwykle, bo dzisiaj taki krótszy vlogmas, dlatego że ja mam tak dużo pracy i jeszcze pół dnia na kolejnych zakupach, że powiem Wam, że po prostu te godziny tak szybko uciekają, że normalnie nie ma kiedy cokolwiek zrobić.
Bardzo dużo. No właśnie. Dobra, zaczynam otwierać kalendarze.
No to ten zostaw na później może.
Nie, ten od razu.
No dobra.
Bo zawsze nie mogę się doczekać, co sobie przygotowała. Wow! Jej! Ale fajne!
Fajne? Będziesz próbować?
Tak, gdzie ty to kupiłaś?
A nieważne gdzie.
Dobra, i tak, tak jak fajnie. I masz dziś wolne.
Widzisz?
Yeah! I słuchajcie, ciekawostka. I w ogóle jest na fioletowo, czyli super. Najbardziej popularna kolenda to Cicha Noc. Jest znana na całym świecie, tłumaczona w ponad 300 językach.
Widzisz? My też będziemy śpiewać Cichą Noc na święta kolendę.
Wiem, to jest Cicha noc, święta noc.
No, trochę tak. <laughs>
No tak to jest.
Tak, tylko troszeczkę nutki inaczej idą.
No troszeczkę, ale tak jest napisane. Ach, coś.
Aha, tu dzisiaj nie mamy nic, bo przecież tam ta naklejka wtedy spadła. To pewnie jest ta naklejka. No.
No to mamy już naszą naklejeczkę, tak wygląda.
Tak, tą naklejkę, którą wyciągnęłyśmy wcześniej. Czyli tu nam się zostało, tak, ostatnie okienko.
Było aż tu.
Dobra, możemy tą naklejkę odłożyć.
Czyli 24.
Daj ten kalendarzyk.
Teraz jedyne w sumie, co może być. Tu jest 24 okienka. To chyba Voldemort. Nie, Voldemort teraz powinien być.
Tak mi się też wydaje, że chyba będzie Voldemort. Ci powiem.
Ej, gdzie jest 23?
No, szukaj, szukaj, bo ja widzę.
A, tu! Wyjmiemy to, żeby nam nie spadło. Voldemort, Voldemort, tak! Czekajcie,
Też mu różdżka zdechła? <laughs> Czy nie?
On ma chyba taki długi palec.
To jest Voldemort, faktycznie. W przedostatnim okienku, zobaczcie. No nawet całkiem przypomina tego filmowego Voldemorta. No dobra, to już mamy właściwie z postaci cały komplet. Mogą ze sobą walczyć.
<laughs>
Może lepiej nie?
No, ale zobaczcie, o jest. Czy mi się da? Tak, on sobie tak radzi, ale zobaczcie go stópki.
No.
<laughs> O, ma jakiś napis.
Dobra. I jeszcze ten, czekoladka, ale może dzisiaj czekoladki, wiesz, nie jedz, bo mamy dzisiaj znów problemy brzuszkowe.
Znów problemy.
To tutaj zdrapywanko.
Zaczynam od mojej, bo wczoraj zaczęłam od twojej.
Dobra.
Karpetka 100.
Czyli tutaj nic nie ma.
A jak chcę wygrasz, to się ze mną podzielisz.
No pewnie, zawsze.
Ale niestety masz aniołka i 30.
No trudno. To jeszcze słuchajcie, jutro nam się zostało jedno okienko i te dwa będziemy odkrywać bonusowe.
No, to są bonusowe.
Może coś będzie. A chcesz zobaczyć w ogóle, jaka była czekoladka?
Tak!
No to zobacz, jaka była.
Jakaś czekoladka to... Zawsze zapominam. Nie, nie ma spadania na dół. 21.
No.
To będzie... O, to jest...
Masz 23?
Najlepiej by było.
O, pierniczkowy, śliczny ludek. Dobra, to zostaw sobie piernisia na jutro wtedy.
Bielni się tak damy.
No, zostaw go sobie na jutro.
Zobaczcie, jakie słodki.
Mhm. I słuchaj, chcesz opowiedzieć, co tam dzisiaj się wydarzyło z elfami?
Tak. Wiecie co, jak my wstaliśmy, elfy byli na naszym telewizorze, bo wiecie, że mamy telewizor. A tak, to włączyli takie coś, że jest, znaczy, jakby było zbity telewizor, nie? I się tak wystraszyliśmy, mama i ja byliśmy takie wściekłe na nie. I wiecie co? Się okazało, że była karteczka. Haha, to był żart. I wiecie co?
Już wam pokazujemy.
To jest to.
Tak to wyglądało. Słuchajcie. Ten jeden chciał latać jak Rudolf, ale zapomniał, że jest elfem.
I to było tak.
I zbiły telewizor. I napisały, przepraszamy, chyba nic nie obejrzysz. I tu jest napisane, nie rozklejaj, bo się rozleci. I my tak wstajemy rano, patrzymy na ten telewizor. Ja mówię, super, my mamy tutaj zaplanowane świąteczne filmy do obejrzenia.
No, fajne świąteczne filmy.
A tutaj nie będzie na czym. Wiecie, co Marcysia powiedziała? Wiesz, to ja chyba zrezygnuję ze wszystkich moich prezentów i kupimy telewizor. <laughs> No jakby się popsuł, to bym kupiła. Ale na szczęście ja tak patrzę i mówię, o co chodzi z tym telewizorem? Ja tak patrzę, a tam była druga karteczka, że to był żart. I jak wzięłyśmy pilota i zaczęłyśmy sprawdzać, to się okazało,
Że to zaraz wam sobie pokażę. Zobaczcie.
że jest to po prostu żartem.
To jest YouTube.
Na YouTubie sobie włączyły.
Takie były zdolniachy te elfy. Normalnie jak się tak wstaje rano, to idzie zawału dostać, słuchajcie, nie? Ze strachu.
No, z tym akurat to tak.
No. No dobrze, to sprawdzasz te twoje, co tam dostałaś?
Tak.
No dobra.
A wy elfy możecie wywijać psikusy, ale nie takie. No to było straszne.
Straszne to było. Poczekaj, zaraz to otworzymy, bo tu trzeba wziąć nożyczki pewnie do tego.
Pewnie tak.
Dobra, to otwieraj to.
Tak. A to chyba nie jednak, to chyba tak.
A, no widzisz, można było to tak rozerwać.
Albo jednak nie, bo się za bardzo nie rozerwało. Widzowie. Więc nie fajnie, nie fajnie.
Ale mów głośniej, bo ciebie nic nie słychać, Martynie.
Okej. Takie rzeczy mamy.
To pewnie mamy do przyklejenia do środka jakoś. Chyba jak to tam złożysz.
Tutaj mamy instrukcję. Tutaj są te tasiemki i glutek.
A, tu już mamy wszystko. Widzicie? To jest coś takiego. I ten jeden możemy zrobić po prostu niebieski, że ma niby wodę, a ten taki tęczowy. I o co tutaj chodzi? Zaraz zobaczymy tą instrukcję.
Pierw robię tego niebieskiego.
Z tym glutkiem, tak?
Tak, bo nie mogę się doczekać tego glutka.
Tęczowa kostka, potrzebne materiały. Dobra, zacznij od połączenia boków 4 kwadratów.
Tylko których? Ty?
Ja myślę, że to będą te, tak. Dodaj piąty i szósty kwadrat na górze i na dole, tworząc pudełko. Dobra.
Tak. A, bo to się później odkleja.
Później to trzecie. Przyklej tęczowe naklejki na 4 boki. Aha, czyli to jest takie po prostu. To jest akurat proste.
Ja robię pierw tego.
Tego pierw robisz? No to tak, zacznij od połączenia boków 4 kwadratów. Ale poczekaj, czekaj. Czy my tutaj mamy napisane, czy my mamy teraz tą folię ściągnąć, czy później? Wiesz, pokaż.
Bo to się ciężko widzowie.
No to chyba teraz musisz je po prostu pierw połączyć. Chyba tak. Tak mi się wydaje, wiesz, że to tak będzie.
Hop.
A dopiero później ściągniemy chyba.
No chyba tak.
Wypełnij pudełko slime'em i dodaj szósty kwadrat na górze, zamykając nim pudełko. Później jest, że masz włożyć kawałek niebieskiego papieru naklejkę pomiędzy połowę kolejnych dwóch kwadratów. Aha, tutaj, rozumiem. U góry. No. Zaraz, słuchajcie, opanujemy i zobaczymy, czy jakkolwiek to wyjdzie, bo to takie
Tylko się chyba...
Ciężko, co?
No bo coś w ogóle ciężko ten.
Dobra, zaraz to sprawdzimy.
No.
Jakkolwiek udało się to skleić, ale powiem wam, że ciężko. O Jezu, to się wszystko klei, to jest niefajne. Ble.
Teraz to.
No, spróbuj to tam włożyć.
Jaki miękki jest.
Glutosława.
<laughs>
<laughs> Glućka. Pokaż tego glućka. No, ten glucik to jest taka jakby galaretka. Akurat glutek fajny, nie?
Ja go zatrzymuję. Nie, no nie mogę.
Glutek lepszy niż to całe, nie? No, to włóż to tam. Nie, całe tak upchnij. Wiesz, całe tak może zroluj.
Czekajcie. Nie, nie spadaj.
Bo to jak ściągnęłyśmy, tutaj Matysia mówi, te ścianki ściągnąć, ale to się w ogóle wszystko rozwala, wiecie? To się wszystko klei z każdej strony. No i teraz tam jakoś tak upchnij.
Do środka.
No, jakoś tak, żeby to się tak w miarę wyrównało. Ale widzicie, to tutaj nie wychodzi jak tam.
I teraz chyba na górę.
Teraz tutaj na górę coś musimy dać.
Tak po prostu, żeby była kosteczka, tak?
Tak, tak, żeby była kosteczka, tylko tam musi być równo, bo wtedy się dobrze to nie sklei, widzisz. Patrz, tutaj wyszło to. Masz tam kosteczkę?
Tak.
No dobra, to jak mamy tą kosteczkę, to musimy teraz przykleić jeden niebieski pomiędzy tymi jakoś następnymi.
Widzowie, to jest jednak niefajne, byle co.
No, to naprawdę nie jest fajne. Jak ktoś wam mówi, że to jest fajne, to się nie dajcie na to nabrać.
Chodź tu, gluciu.
Nie dość, że to, słuchajcie, bardzo ciężko tutaj, żeby to jakkolwiek prosto było, bo to się wszystko rozpada.
Chodź tu, glutka.
To się strasznie klei do wszystkiego. Widzicie, Marcysia tutaj próbowała włożyć tą kartkę, wszystko się posklejało. Nie, to nie jest fajne, nie polecamy tego.
Ale glutka polecam z tego.
Glutek jest fajny, tak.
Więc dlatego po niego płynę.
Ale to absolutnie nie warte jest niczego.
Jeśli się zepsuje, to trudno. No glutek jest warty, ale nic innego nie. I chodź tu.
To słuchajcie, to jest całe takie, wiecie, jak taśma, to się bardzo do niczego nie nadaje.
Mam go!
To się bardzo klei do wszystkiego.
Dobrze, że chociaż uratowałam glutka, bo jest miękki.
Chcesz ten drugi kwadrat robić?
Nie.
Nie podoba ci się to?
Nie.
Widzisz, tak bardzo chciałaś, spróbowałyśmy jedno i nie warto, co?
No, to jest tęczowa kostka, to miał być karton mleczka.
Tak, a to wiecie, ta tęczowa kostka polega na tym, że robimy dokładnie to samo i przyklejamy tylko tamto. I to nie ma naprawdę żadnego efektu, bo to nie wychodzi jak kostka, bo to się wszystko po prostu rozpada. Jak bierzecie, to jest takie miękkie i do wszystkiego, gdzie nie odłożycie, to się klei, więc cały brud zbiera. Nie, to nie jest nic fajnego.
Glutek jest fajny.
<laughs> Zobaczcie, jak rozciągnęłam.
Glucio? Tak, glucio może być, no.
No więc dlatego płynęłam po glutkę. Jak się zepsuje, nieważne, tak czy siak to jest takie byle co, ale glutek jest fajny. O, rozerwał się. <laughs> Trudno zawsze go zrobić.
No dobrze, to my się dzisiaj w tym krótkim vlogmasie z wami żegnamy.
Mega krótkim vlogmasie.
Tak, bo jak wiecie, przed świętami jest naprawdę tyle pracy,
Pewnie sami macie tyle pracy.
że nie ma kiedy nawet coś dobrze nagrać. A jak jutro się będziemy widzieli, to zobaczycie Marcysi prezenty.
Więc będzie mega.
Powiem wam, że jednak trochę się pozmieniało. Jeszcze na sam koniec. Wiecie? Właściwie powiem wam, że Marcysia dostanie tylko 3, bo takie sobie tylko zażyczyła.
Niestety.
Także ona jest bardzo trudna.
<laughs>
No nic. No dobra, to widzimy się w kolejnym.
Vlogmasie, czyli w sumie już Wigilia.
Tak. To pa!
Pa! Z glutkiem, pa pa!